No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Michu Michalski z tej strony. Nagrywam w drugą stronę i z inną czapką. Wymyśliłem sobie tak, że zawsze będę nagrywał w inną stronę i z inną czapką, tylko problem jest taki, że koszulki mi się skończą jutro, <laughs> ale nic to. Dobra, do brzegu, bo zrobimy sobie wspaniałą kampanię na Galxe od TAIKO. TAIKO jest bardzo dumny albo dumna z tego, że ma taką kampanię. Pochwalili się na Twitterze, także wydaje mi się, że warto się będzie nią zainteresować, a jest tam jedno takie specyficzne zadanie, które daje mi potencjał nagrody w przyszłości, więc dlatego właśnie sobie to zrobimy i już nie przeciągając, tradycyjnie zapraszam na intro. Tutaj właśnie mamy ten ich bardzo obszerny post. Tutaj jeśli będziecie mieć problemy z tymi quizami, które są na Galxe, to oczywiście jeśli nie chcecie ścią- ściągać od trzeciej C, bo mam już przygotowane odpowiedzi, to możecie też sobie przeczytać to, co tutaj Witalik napisał i tam będą pewnie odpowiedzi. Tutaj mamy tę kampanię na Galxe i mamy wszystko elegancko opisane. Możemy sobie tutaj wejść. Mamy nawet leaderboard, ile kto załapał punktów. Tutaj mamy kampanię. Kampanie są dwie. Ta właśnie Trust Bonus. Tutaj jest jeszcze TAIKO Discord, Twitter i, i, i Twitter. I chodzi mi o to, tutaj właśnie przed chwilą tu wchodziłem i się pozmieniało. Chyba cały czas pracują nad tą kampanią, bo jeszcze przed chwilą nie było tutaj tych dwóch zadań. A na Discord na pewno warto zajrzeć, tylko bardzo często jest problem właśnie z weryfikacją, że my jesteśmy na tym Discord. Tutaj już jest sto dwadzieścia dziewięć tysięcy, także nie zwlekajcie, bo może się to bardzo szybko zapełnić. Dobra, tu dajemy complete. A tutaj chyba była taka kapcza, która mi nie chciała przejść. Tak jest, tak jest. Tutaj jest, no ta kapcza, to muszę z telefonu zrobić. Jeśli wam by też nie wchodziło, to też spróbujcie z telefonu. No, wszystko git. Klikam tutaj verify, wyświetla się kapcza, sukces. A, to trzeba to... Nie szczaiłem tego, że to trzeba po prostu przycisnąć. Przycisnąć i trzymać oczywiście. Dobra, to tutaj już powinien nas halo halo. No nie, jeszcze raz. Verify, kapcza kliknięta i przyciskamy i trzymamy. Dobra, dajmy im tu chwilę. Tylko właśnie szkoda, bo pewnie nas tak szybko nie zweryfikują teraz. A bez tej weryfikacji nie pokażę wam tych paszportów. No i trochę lipa, ale nic to. Możemy zacząć Te normalne zadania, które oni tutaj dla nas przygotowali. Tutaj lajkujemy i retweetujemy. Like i retweet. Tutaj jeszcze możemy zostawić follow. Dzięki, dzięki. Verify, verify. Mamy to, claimujemy punkty. Dzięki wielkie, super. Co mi nie zebrało tych punktów? Transaction submitted, to może wskoczą, wskoczyły, dobra. Ok, lecimy kolejne, już tutaj widać, że mamy dostępny nawet. Coś mi ten MetaMask. Dobra, to mamy, claimujemy. Nie wiem, co tutaj trzeba było zrobić. Chyba trzeba było wejść tylko na stronę. Tak, tutaj jest, na Mirror trzeba wejść. Dobra, to mamy, to mamy. Możemy kolejne teraz otworzyć. Co ten MetaMask? Visit Type jeden Z K E V M. Sprawdźmy, co to jest. No to jest też link do Mirror. No to spoko. Można sobie wymintować? To jest na Optymizmie. O, już są wyprzedane. No trudno. Nie, to nie. Weryfikujemy się. Tak jest i claimujemy teraz. Transaction submitted. Dobra, jeszcze mamy kilka tutaj. Tutaj też jest jedno bardzo proste, również na Mirror. Tutaj już było osiemnaście tysięcy, to na pewno nic dla nas nie zostało. Nawet nie sprawdzam, tylko weryfikujemy. I claimujemy elegancko. Podoba mi się to. Dobra, wracamy na stronę poprzednią. Ten MetaMask. Testnet questions. Dobra, start, proszę Państwa. Tutaj będzie odpowiedź C. Next. Tutaj też będzie odpowiedź C. Next. I tutaj będzie odpowiedź B. Inception layer means deploying TAIKO on the top of layer three. Submit i sprawdźmy to. Tak jest. Claimujemy. Hmm. Dobra, wróćmy do poprzedniego. Tutaj mamy jeszcze jeden. Nie, to również jest chyba z Mirror. A nie, to jest ta notka od Witalika. A to spoko, czytaliśmy. Dobra. Verify. Mamy to, claimujemy elegancko. Znowu MetaMask. Dobra, wracamy. Znowu MetaMask. I tu mamy ostatni quiz. Zaczynamy go. Tutaj będzie B, czyli type cztery. Kolejne będzie C, czyli type jeden. Next. Tutaj będzie type C, czyli type jeden. Tutaj będzie B. Next. I tutaj również B. Submit. Uwaga, uwaga. I claimujemy. Widzicie, jak to dobrze? Odpowiedzi z trzeciej C zawsze działają. Dobra, no i teraz ten nieszczęsny Git Passport. Tu akurat zachowała mi się strona, którą otworzyłem wcześniej, więc mogę Wam to pokazać, jak to wcześniej wyglądało. Galxe Passport to chyba każdy już powinien mieć. Tyle działamy na tej platformie, że to powinno być już dawno zrobione. A jeśli chodzi o to zadanie, to tutaj nie wiem konkretnie, jaki oni chcą mieć score, ale jeśli macie ten gitcoinowy paszport, to wydaje mi się, że to będzie bardzo możliwe, że jedna z metod weryfikacji, jeśli chodzi o airdropy w przyszłości. Explore Stamps. No i musimy sobie sprawdzić, co tutaj nam brakuje. Może tego G T C muszę zastejkować w sumie. A mogę się połączyć Googlem. No i elegancko. Co tutaj mam jeszcze? GitHuba mogę sobie podłączyć. Success, elegancko.
Facebooka w sumie też można, czemu nie? To jest, to jest, verify. Podpisujemy. Dobra, zweryfikowany elegancko. LinkedIn możemy sobie podłączyć. Ostatnio założyłem LinkedIna. Zapraszam wszystkich serdecznie. No tutaj jest, proszę bardzo, Michał Lewicz, serdecznie zapraszam. A my możemy lecieć dalej, czy nie? Dobra, mamy to. E N S-a akurat nie mam. Proof of Humanity, co to jest? Sprawdźmy. Sign. Verification failed. To nie wiem, co to jest, dziwne. Snapshot mamy, Git P O A P może? Sprawdźmy. Nie wiem, czy mam. Chyba nie. Z K Sync, N F T Hodler, Coinbase jeszcze można sobie podłączyć. Verify. No, tylko ja tutaj potrzebuję kod S M S-em, a tu gdzie jestem, to nie wiem, czy mi przyjdzie ten S M S. Czekamy. Sprawdźmy, jak tu teraz nasz zweryfikują. Chociaż pewnie i tak mi nie wszedł ten Discord. dwadzieścia dziewięć już mam. Mogę sklejmować sobie te punkty? Nie, jeszcze nie. Ale teraz już mi zaliczyło, także chyba mogę, nie? Nie, jeszcze nie. Teraz bonus. No bo jeszcze ten Discord mi nie wszedł. Tutaj trzeba mieć rolę human. Sprawdźmy, jak ją dostać. Tak, jak oni mnie tu jeszcze weryfikują. No nic, no przeklikałem wszystko, co tutaj chyba jest możliwe. I trzeba czekać na tą weryfikację. Podawajcie tu różne emotikonki. Przeklikajcie sobie tam wszystko i mam nadzieję, że was zweryfikują trochę szybciej niż mnie. Także życzę Wam powodzenia. Wszystkie linki są tutaj w poście i link do tego posta oczywiście znajdziecie w opisie. Poproszę zostawić jakąś łapkę w górę. Siemanko, pozdrówki, yo!